Mało nas, choć w sam raz, by ratować ten świat, bo gdy znasz siłę swą, przezwyciężysz zło. Mało nas, lecz do gwiazd każdy skoczyć by mógł, gdy chce pokonać siły złe. Kod Lyoko więcej jest niż grą. Kod Lyoko wzmocni siłę twą. Kod Lyoko wrogów śle na dno. Kod Lyoko zniszczy każde zło.
Zero grawitacji. No, chłopaki, postarajcie się! Szybciej, szybciej, szybciej!
Strzelaj!
Chłopaki, świetna rozgrzewka! Tak macie grać, a bez problemu załatwicie gimnazjum Lincolna w dzisiejszych finałach. Zaraz po obiedzie zrobimy sobie odprawę na boisku i macie pamiętać! Piłkarska drużyna jest jak armia! Bez dobrego generała nie da rady, tak? No, rozejść się. <laughs> Ej, Ulrik! Co, dbasz o formę? Słuchaj, mały, będę z tobą szczery. Możecie wygrać dzisiejszy mecz. Mamy dobrą drużynę, ale u tamtych z Lincolna jest taki napastnik, Matt.
Ta jest ostry. Nie martw się, Jim, nie zawiodę cię.
Liczę na ciebie. Musimy ich rozdeptać, zmasakrować! Przemielimy ich przez maszynkę do mięsa i zrobimy z nich mielone z cebulką!
Siemasz, mistrzu! Jeżeli Lincoln nie dobierze się do piłki, to się zanudzimy.
Dzięki za wsparcie.
Przyszliśmy rano i przyjdziemy po południu. Nie dla ciebie. Chcę zobaczyć Sisi jako cheerleaderkę. Nie mogę się doczekać.
Raz, dwa, trzy, cztery, to drużyna nowej ery. 5, 6, 7, 8, ciach Lincolna śmiało skosi. Uuu, tada! O. O.
Tak, zniknęła, mówię wam, wcale nie spadła, tylko odleciała.
Ta, jasne. I teraz jest w niebie, tak? A może spadła komuś prosto na głowę?
Ale to <laughs> prawda, przysięgam, moja pałeczka zniknęła w powietrzu.
My ci wierzymy, Sisi, nawet jeśli to zupełnie niemożliwe.
Słuchaj, jeśli mówię, że zdarzyło mi się coś nienaturalnego, to tak było. Rozumiesz, ty ośle? Pałeczka rzucona w powietrze powinna spaść, a jeśli nie spada, to znaczy, że coś jest nie tak, bardzo nie tak. I ja chcę wiedzieć, co to jest.
Patrz, idzie mistrzyni pałeczki. <laughs> Sisi, zjadaj szybko swoje frytki, bo jeszcze ci odlecą.
Ojej, musimy natychmiast pogadać.
Tak, Jeremy. Właśnie dostrzegłam aktywną wieżę w górach. A co? Dzieją się u was jakieś dziwne rzeczy?
Jakie tam dziwne. Pałeczki rzucane w górę nie spadają, a Yumi sobie lata.
To było straszne. Światła zaczęły mrugać, a ja uniosłam się w powietrze. Nie do wiary.
Naruszenie przyciągania powoduje zmniejszenie masy ciała.
Co elektryczność ma wspólnego z masą ciała?
Pole magnetyczne. Może je wywołać bardzo silny elektromagnes, którego XANA używa, by zrównoważyć przyciąganie Ziemi.
To niebezpieczne?
Nie, jeśli ograniczy się w miejscu i czasie. Ale na większą skalę, jak było z Sisi, jej pałeczka nie wróciła.
Nie możemy ryzykować. Trzeba iść do Lyoko i dezaktywować wieżę.
Ja nie mogę.
Chyba żartujesz.
Nie, mówię, że nie mogę. Przyjdę do was po meczu.
Opuszczasz statek? Żeby grać w nogę? To nie do wiary! Obudź się, Ulrik! Musimy ratować świat, no i Aelitę, która jest w niebezpieczeństwie. A ty wolisz kopać sobie piłkę?
Słyszałeś chyba, nie? Nie mogę iść i koniec, kropka.
Ludzie, powiedzcie mu coś może. Koleś ma nas w nosie.
Ej, przepraszam.
Tylko tyle potrafisz powiedzieć? Wolisz się wdzięczyć do tłumu, co? Fani są dla ciebie ważniejsi niż przyjaciele.
Daj mu spokój, ma swoje powody. Jego rodzice przyjdą dziś na mecz. Widziałeś kiedyś tatę Ulrika? Jak nie jesteś we wszystkim najlepszy, to jesteś dla niego nikim. A Ulrik ma beznadziejne stopnie, więc może uszczęśliwi tatę.
Kiedy wygra w nogę.
No właśnie. Dlatego trenował od kilku tygodni. Będzie tak grał, jakby jego życie od tego zależało.
Dlaczego nie mógł nam tego powiedzieć?
Ulrik? Daj spokój.
No dobra, bez obaw. Ulrik wygra swój mecz, a my tymczasem uratujemy świat. Poradzimy sobie bez niego. A poza tym macie mnie, prawda?
No, chłopaki, nasz wielki dzień!
Ha?
Próba mikrofonu, raz, dwa, raz, dwa. Witamy was, Mili i Tamia w relacji na żywo z boiska. Dziś jest wielki dzień. Za chwilę zaczną się międzyszkolne finały klas dziewiątych. Chociaż nasza szkoła ma duże szanse na wygraną, wiele zależy od jednego napastnika, Ulrika. Bardzo na niego liczymy. A teraz zapraszamy na mecz.
Aelita, słyszysz mnie? Aelita?
Słyszę cię, Jeremy.
Aelita, to XANA atakuje. Próbuje przejąć miejską sieć elektryczną.
Dlaczego?
Nie wiem, ale spróbuję się dowiedzieć. Zapuszczam program szpiegowski. Z tak gęstym przepływem danych znajdę jakieś ślady w sieci. No i proszę, to właśnie XANA. Prostacki i łatwy do przewidzenia.
Niesamowite! Wiedziałyśmy, że Ulrik jest w świetnej formie, ale to, co dzisiaj pokazuje, przerosło nasze najśmielsze oczekiwania.
Fantastyczny gol! Nasza drużyna zdobyła go po niecałych 3 minutach gry. Zawodnicy z Lincolna będą musieli się bardzo postarać, jeśli chcą wygrać.
Prostacki, ale bardzo szybki. Nie mamy wiele czasu. Gotowi?
No jasne.
Trzeba się śpieszyć, bo za chwilę XANA stworzy bardzo potężne pola magnetyczne. Transfer Yumi. Transfer Oda. Skan Yumi. Skan Oda. Wirtualizacja. Wieża znajduje się 30 stopni na zachód. Pośpieszcie się.
Widzę ją, Jeremy.
Tutaj. Ulrika nic nie powstrzyma. Wynik 2-0 i będzie jeszcze lepiej, jeśli utrzyma tempo.
Jest taki śliczny, kiedy biegnie.
Dziękujemy Tamii za fachowe skomentowanie meczu.
O nie, zaraz zaatakuje szkołę. Teraz rozumiem.
Wyjaśnij, Einstein.
Gdyby nie dzisiejsze wypadki Yumi i Sisi, wszyscy poszlibyśmy na mecz, gdzie wpadlibyśmy w pułapkę. Taki był jego plan. XANA chciał skoncentrować całą energię w pracowni fizycznej. Jak się nie pośpieszymy, Ulrik skończy mecz gdzieś w stratosferze.
Na razie żadnych potworów, ale do wieży jeszcze daleko.
O, coś strasznego. Muszę jakoś zyskać na czasie. Sam chciałeś, XANA. Włamię się do sieci. Nie tylko ty to umiesz.
Biegiem! Blokuj Mata! Ucieka ci!
Fantastycznie! Ulrik jest równie dobry w obronie jak w ataku!
Dawaj, Ulrik, dawaj, dawaj!
Ten program pomoże mi odeprzeć każdy atak XANY na pracownię. O! Ulrik, odbierz!
To koniec pierwszej połowy. Kadik prowadzi 2-0. Zobaczymy, czy uda nam się zdobyć jakieś komentarze z pierwszej ręki. Ulrik, czujesz się chyba pewnie po utrzymaniu prowadzenia przez całą pierwszą połowę. Co nam powiesz?
Lincoln wszedł do finałów, to dobry zespół. Jak mawia nasz trener Jim, to motywacja czyni z nas zwycięzców. A szczerze mówiąc, teraz muszę już iść, pogadamy później. Chcę odsapnąć przed drugą połową. Zobaczę, co Jim ma do... Huh?
Odbierz telefon, błagam.
Czego chcesz?
Ulrik, od 15 minut wydzwaniam do ciebie.
Nie da się grać z komórką w ręce.
Słuchaj, wiem o... Znaczy, Odd mi powiedział, dlaczego mecz jest dla ciebie ważny, ale wpadliśmy w poważne tarapaty.
Macie cały czas pilnować tego Mata. Jest szybki i narobi nam wielu szkód, jeśli mu nie przeszkodzicie.
Nie ma czasu na wchodzenie w szczegóły, ale XANA wysyła szkołę na orbitę.
Że co?
To prawda, przysięgam. Na razie jeszcze brak mu mocy.
Ale...
Spróbuję zawładnąć generatorem z pracowni fizycznej. Nikt nie może przebywać w tym budynku.
Hej, Ulrik, druga połowa!
Już idę. Spoko, Jeremy. Wszyscy są na meczu.
Na 100%?
Pani Hertz tutaj nie ma.
No nie, pewnie siedzi w pracowni. Musisz ją stamtąd wyciągnąć. Ulrik!
Nie proś mnie o to. Jeremy, wszystko tylko nie to!
O! Co mu jest? Co mu jest?
Przykro mi, Ulrik. Musisz opuścić mecz. Tylko ty możesz to zrobić. Trzeba ją uratować.
Ulrik!
O, wszyscy oniemieli! Publiczność ani ja nic z tego nie rozumiemy. Dlaczego Ulrik przestał grać?
Presja go wykańcza.
To sprawa życia i śmierci.
No, dalej!
Och, to niewiarygodne! Zespół Lincolna zdobył właśnie jeden punkt. Sam Matt nie może uwierzyć, że Ulrik
Ulrik, co ty tam jeszcze robisz?
Zamknij się, Jeremy, proszę cię. Nie dam ci strzelić!
To się okaże!
O nie, ja nie mogę! Nasz zespół ma straszliwego pecha. Ulrik zaatakowany przez Mata doznał kontuzji.
Przestańcie, nawet go nie dotknąłem!
Tak, to prawda.
Ulrik! O nie, co za koszmar! Nie, nie możesz zejść!
Zostaw mnie, Jim!
O nie, co za tragedia! Nasz gwiazdor ataku schodzi z boiska z kontuzją kolana.
Niezastąpiony zawodnik wypadł z gry.
Nie dam się na to nabrać, muszę to zbadać. Też stąd idę, później mi opowiecie, co się wydarzyło.
Jesteś cheerleaderką.
Bez Ulrika nie będzie wiwatów, a jak strzelą gola, to mnie zastąpcie. Publika to lubi, stańcie na głowach.
Jeremy, cel w polu widzenia. Komitet powitalny znośny. Załatwię go raz, dwa.
Dobra, ja zneutralizuję Ksanę, ale tylko na kilka minut. Musicie szybko działać.
Ruszamy się.
10 sekund do ataku.
Dobra, Yumi, leć. Ostre te komary. Od kiedy mają mózgi?
Został tylko jeden.
Nieprawda, nowy rój jest w drodze.
Dobra, zmieniamy taktykę. Teraz spróbujemy dywersji.
O, załadowałem ci 20 strzałów, ale to i tak mało.
Laserowa strzała! Twoja kolej! Laserowa strzała! Jest ich coraz więcej, nie damy im rady!
Jeremy, zszedłem z boiska.
O, wielkie dzięki. To, co robisz, jest...
Tak, wiem. Biegnę teraz do pracowni.
No i co teraz?
Atak jest najlepszą obroną, tak?
Tak, ale to zależy od liczby wrogów.
W porządku, Ulrik. Stworzyłem własne pole elektryczne, żeby zrobić zwarcie. Ale XANA zaraz mnie prześcignie. Bądź ostrożny. Nie wiem, jak długo to wytrzyma.
Właśnie wszedłem. Wszystko jest w porządku. A? Chyba jednak nie miałem racji.
Musisz wytrzymać kilka sekund. Zabezpiecz panią Hertz, a ja wkroczę do akcji. Poczekajcie, aż przyjdzie Aelita. Yumi, o, żyjecie?
Tak, tak, spoko.
Jeremy, jest dobrze, mam panią Hertz. Zaczynaj, już możesz.
Dobra, obwód odwrotny działa.
Ulrik?
Przepraszam panią za pomiatanie.
Hej, Ulrik!
Jeremy, co się tam dzieje?
Nie mam pojęcia! Nad niczym już chyba nie panuję. Uważaj! Ulrik, co się stało?
Mam cię!
Ulrik, co to ma być? Co tu się dzieje?
I tak nie zrozumiesz. Jeremy, jak ci idzie?
Opanowałem sytuację.
Gotowi.
Będzie się działo.
Zrób coś dla mnie, Jeremy, dobra? Powiedz, że to się uspokoi.
Na razie nie ma mowy, będzie gorzej. Łapcie się czego tylko się da. Ot, Yumi, co się dzieje?
Jest okropnie! Kończą się strzały! Telekineza wykańcza Yumi, a szerszeni coraz więcej!
Biegnę. Ulrik, czy możesz mi powiedzieć, co się dzieje?
Nie mogę, więc bądź cicho. Hej, hej, Jeremy, co to za dźwięk?
Nie mam pojęcia. Nie! XANA ma 50 stacji przekaźnikowych. Ulrik, w żadnym wypadku nie wychodź z budynku, rozumiesz? Zostań w środku.
Trzymaj się, Yumi! Jeszcze trochę! Nie, nie, nie! Skoncentruj się! Daj nam jeszcze kilka sekund!
Nie wytrzymam od... Przepraszam.
Aelita! Za wcześnie!
Matt strzela właśnie rzut karny i może wyrównać wynik.
Boisko!
Aelita! Zwariowałaś?
Ulrik, co ty robisz?
O nie, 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 nie!
Nie mogę patrzeć.
Nie! Aelita!
Dajcie mi znać, kiedy skończycie płakać.
Aelita, o nie.
To była tylko zmyłka?
No jasne.
Aelita, jesteś cudowna!
Ulrik? Żegnaj, Ulrik. Jestem z ciebie dumny, synu.
Nie! Nie!
Aelita, Kod, Lyoko.
Powrót do przeszłości.
Dziś jest wielki dzień! Za chwilę zaczną się międzyszkolne finały klas dziewiątych. Chociaż nasza szkoła ma duże szanse na wygraną, wiele zależy od jednego napastnika, Ulrika. Bardzo na niego liczymy.
Hurra! Jesteś mistrzem świata!
<laughs> Ale którego?
Jak to głuptasie? Obu światów.
Na zlecenie Zigzapa Start International Polska.